Salvete Mili, a może raczej saluton. Obecny odcinek będzie nietypowy, bo będzie odchodził od głównego założenia tego kanału. Dotąd zapoznawałem Was z wieloma zagadnieniami gramatycznymi z języka łacińskiego. Mieliśmy czasy, słówka, a nawet przygotowania do matury, lecz tym razem zmienię trochę ten format. Jakiś czas temu usłyszałem o pewnym takim języku, którego istnienie bardzo mnie zszokowało. Mowa tutaj o języku Esperanto. Jest to dosyć ciekawa sprawa, ponieważ jest to opracowany już w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku sztuczny język międzynarodowy. Twórcą tego języka był polski lekarz okulista żydowskiego pochodzenia, czyli Ludwik Zamenhof. Wtedy też opublikował on swoje słynne dzieło pod tytułem Język międzynarodowy, przedmowa i podręcznik kompletny. Ale czemu służył Esperanto? Na pewno można powiedzieć, że służył lepszej komunikacji między różnymi narodowościami. Każdy język przysparzał różnych problemów, a założeniem Zamenhofa było stworzenie takiego języka, który w wymowie i obsłudze na pewno będzie prostszy i pozwoli człowiekowi w łatwiejszy sposób porozumieć się z kimś innym, z innego państwa. Co ciekawe, Esperanto stał się na tyle popularny, że musiały w tym kierunku interweniować władze francuskie. Tak, Francuzi musieli interweniować w sprawie obrony języka urzędowego, czyli oczywiście francuskiego, ze względu na popularność, jaką zyskiwał Esperanto. Esperanto był na tyle intrygujący, że między innymi doszło do przełożenia Pana Tadeusza, ale też powstał Światowy Kongres Esperanto, oryginalnie nazywany Universala Kongreso de Esperanto. Był to wtedy tysiąc dziewięćset piąty rok. Wszystko działo się w mieście Boulogne-sur-Mer we Francji. Nie wiem, czy dobrze prze-, przeczytałem tą nazwę, jeżeli nie, to przepraszam.
Boulogne-sur-Mer.
Jeszcze w ramach takiej jednej ciekawostki, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Światowy Kongres Esperanto odbędzie się w Turynie we Włoszech, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku odbędzie się on w mieście Arusha w Tanzanii. To taka ciekawostka. A jeżeli chodzi o Polskę, no bo przecież poniekąd Esperanto narodził się przez Polaka, jeżeli chodzi o Polskę, to kongres ten zawitał do Polski w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, pięćdziesiątym dziewiątym i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku.
Jednak, czy tak jest naprawdę? Czy naprawdę ten esperanto jest taki niezwykle prosty? A nawet jeśli tak, to czemu się nim dzisiaj nie posługujemy na co dzień i czemu garstka osób wie o jego istnieniu? W dzisiejszym odcinku chciałbym oprowadzić Was po kilku zagadnieniach gramatycznych związanych z tym językiem i nauczyć kilku podstawowych zwrotów, a także słówek. Link do materiałów, z których korzystałem, znajdziecie w opisie filmu. W dziele wydanym przez Zamenhofa w tysiąc dziewięćset piątym roku pod tytułem Fundamento de Esperanto możemy poznać podstawowe, charakterystyczne zasady gramatyczne dla języka esperanto. Jednym z głównych założeń Zamenhofa jest znajomość alfabetu. W tym przypadku nie będziemy musieli uczyć się nie wiadomo jakich liter. Esperanto działa na zasadzie łacińskiego alfabetu z kilkoma wyjątkami. Jak teraz możecie sami zauważyć na, na ekranie, litery nie wymagają jakichkolwiek specjalnych operacji w przypadku ich wymowy. Mamy kolejno A, B, C, Č, D, E, F, G, G, H, H jako C H, I, J, Z, K, L, M, N, O, P, R, S, Sz, S, T, U, U, takie krótkie U oraz W i Z. I teraz, skoro już wiemy, jak te literki się prezentują, to znowu taka tutaj ode mnie ciekawostka. Czasami drukarnie, które nie posiadają odpowiednio liter z tymi specjalnymi znakami, jak możecie zauważyć, są to takie zamknięte dachy, to takie akcenty, no to w takim przypadku takie drukarnie mogą je po prostu zastąpić. I tak kolejno mamy. Gdy mamy nasze czy, to czy możemy zastąpić na C H. Gdy mamy G, to G możemy za- zastąpić G H. Gdy mamy H, ale jakby z tym daszkiem, czyli to C H, możemy je zastąpić po prostu poprzez napisanie dwukrotnego H. Gdy mamy Ż, w sensie T J z daszkiem, to wtedy możemy napisać J H. Gdy mamy S H, gdy mamy Sz, czyli S z daszkiem, to możemy zapisać S H, a gdy mamy U krótkie, to możemy zapisać samo U. Nie musimy wtedy używać tego znaczka, bo właśnie jakby coś, to U krótkie ma znaczek, ma daszek do góry do nogami. Jak sami możecie zauważyć, wyróżnia on się od pozostałych liter właśnie tym, że jego daszek jest odwrócony.
Jest ułożony do góry, a nie w dół. Generalną zasadą w Esperanto jest to, by każdy wyraz czytać tak, jak się go pisze, a także fakt, że akcent pada zawsze na przedostatnią sylabę. Czyli jak mamy takie zdanie, no to musimy je odpowiednio przeczytać, tak jak jest ono napisane. Czyli nie mówimy kiel vi fartas, no bo to jest V tak naprawdę u nas, tylko po prostu powiemy kiel vi fartas. Jeszcze taka jedna generalna zasada, ale też dosyć ciekawa, ponieważ zgodnie z założeniami Zamenhofa musimy uznać, że w języku Esperanto istnieje tylko jeden przedimek i jest nim la, który jest wspólny dla wszystkich rodzajów, przypadków i liczb. To jak to w takim razie wygląda z podstawowymi zaimkami osobowymi? Myślę, że jest to bardzo istotna kwestia w przypadku znajomości tego czasu, więc może zacznijmy od zaimków osobowych na dobry początek. Po Esperanto liczba pojedyncza to inaczej singularo, a liczba mnoga to pluralo. Nie kojarzy się Wam to z czymś? W łacinie przykładowo mamy singularis i pluralis. Prawda jest taka, że Esperanto opiera się w dużej mierze na łacinie i nie zdziwcie się, jeżeli podczas czytania jakichś zdań będziecie się czuli, jakbyście czytali mieszankę polskiego, hiszpańskiego, niemieckiego, łaciny i jeszcze tam jakiegoś języka. Prawdopodobnie zabieg ten ma służyć ułatwieniu rozumienia Esperanto, ponieważ czerpie on z takich języków, które są znane wielu ludziom i dzięki czemu i dzięki temu łatwo można sobie co nieco kojarzyć przy przykładowo słuchaniu albo czytaniu. Ale wracając, w przypadku singularo mamy następujące zaim- zaimki i będzie to mi, czyli ja, vi, czyli ty, li, czyli on, she, czyli ona. Pamiętajcie, żeby to czytać jako she, a także ĝi, czyli ono albo to, jak kto woli. I samo słówko ono, w sensie to ĝi, może się również odnosić do rzeczy lub przedmiotów martwych, ale też, ale też może odnosić się do pojęć abstrakcyjnych. Nie wiem, nie jest to jakieś bardzo ważne w przypadku nauki tego języka, ale dobrze to uwzględnić przy zapoznawaniu się z tymi zaimkami osobowymi, żeby mieć tam wszystko jasne. Więc jakby coś pamiętajcie, że ĝi, jak odnosi się, wiecie, do samych tych rzeczy i tak dalej, ono, to, to również odnosi się do przedmiotów martwych i pojęć abstrakcyjnych. A jeżeli chodzi o pluralo, to mamy następujące zaimki. Mamy ni, czyli my, mamy vi, czyli wy, a także ili, ili, czyli oni, one. Zauważcie, że druga osoba liczby pojedynczej i mnogiej jest taka sama. Wrócę do tego zagadnienia za chwilkę, jak będziemy omawiać pierwszy czas. Na razie nie martwcie się z tym zbytnio, do wszystkiego dojdziemy. A w tym momencie chciałbym Was poinformować, że to tyle z zaimków osobowych. Dobrze mieć świadomość, jak one wyglądają, żeby właśnie móc przejść do naszego kolejnego punktu podróżowania po Esperanto, a tym bardziej, że znajomość zaimków osobowych bardzo nam się przyda przy tworzeniu zdań, ponieważ tak naprawdę tylko przy ich wiadomości będziemy mogli rozszyfrować, jaki, w jakim kontekście jest tworzone dane zdanie. No bo właśnie, dotarliśmy do pierwszego czasu, jakim jest prezenco, a jest to czas teraźniejszy prosty, czyli po prostu operujemy na takich wyrażeniach jak ja jem, on jest, wy sprzątacie i tak dalej, i tak dalej. Ale wiecie, co jest takiego spektakularnego w budowie tego czasu? Że nie wymaga on nic innego, jak wiedzieć, jak wygląda czasownik w bezokoliczniku, a następnie odjąć tylko końcówkę i i dodać A S. Tak, A S będzie podporządkowywało się do wszystkich osób i tylko znajomość zaimka osobowego pozwoli nam dowiedzieć się, kto jest konkretnym wykonawcą danej czynności. Tak też może zacznijmy od czegoś prostego. Zacznijmy od czasownika być.
Być po Esperanto to jest esti. I teraz tak. Końcówką bezokolicznika jest umownie literka i. I to warto pamiętać, że to i będzie nam się zawsze pojawiało na końcu czasownika, w sensie bezokolicznika. W przypadku Esperanto nie ma jakichkolwiek tutaj koniugacji, jak dobrze zrozumiałem przynajmniej, nie ma tutaj jakichś podziałów na koniugację. Po prostu mamy i na końcu. I teraz od naszego esti odejmujemy i i wychodzi nam est. Normalnie tak jakbyśmy mieli w łacinie. I teraz do tego est dodajemy as i wychodzi nam estas. Tak jakbyście mieli język hiszpański przykładowo. No i mamy nasz odmieniony czasownik. Teraz wystarczy go tylko dodać do odpowiedniej osoby i możemy się cieszyć stworzeniem najprostszego zdania, czyli złożonego z podmiotu i orzeczenia. Więc może to zaprezentuję za pomocą y, odmiany przez kolejne osoby. Mamy mi estas, czyli po polsku ja jestem. Następnie vi estas, czyli ty jesteś. Li estas, on jest. Ŝi estas, ona jest. Ĝi estas, ono jest. A w przypadku liczby mnogiej mamy ni estas, czyli my jesteśmy, następnie vi estas, wy jesteście i na samym końcu mamy ili estas, czyli oni, one są. I teraz ktoś zada pewnie takie pytanie, ale jak ja mam zrozumieć, kiedy chodzi o ty, a kiedy o wy, gdy mówię vi estas? I tutaj radzę podejść do tego z dystansem. Spróbujcie sobie wyobrazić, w jakiej sytuacji się znajdujecie, gdy ktoś do was mówi właśnie z użyciem vi.
Aby odpowiednio je przetłumaczyć, wystarczy zrozumieć kontekst wypowiedzi. I tak szczerze myślę, że to jest chyba najlepsza rada. Po prostu, no, chyba tak trzeba się do tego dostosować. Nie ma może na to innej recepty. Wystarczy najwyżej zrozumieć kontekst wypowiedzi. Więc, moi drodzy, tak prezentuje się nasza odmiana czasownika być w przypadku czasu prezenco w języku esperanto. Czy jest to trudne? No ja myślę, że nie. Po prostu w przypadku wszystkich czasów mamy ten sam czasownik. My nic z nim nie robimy. Wystarczy, że wiemy, jakie, co oznacza dany zaimek osobowy i już z automatu e, Zamenhof e, prowadzi nas do tego, że my nie musimy tak naprawdę tego czasownika odpowiednio dostosowywać do tej osoby. No, tak chciał Zamenhof. Nie możemy już na to wpłynąć, ale przynajmniej powoduje to, że cała operacja nie wymaga jakiegokolwiek zapamiętywania konkretnych końcówek, tylko raczej wymaga po prostu dobrego orientowania się w kontekście wypowiedzi. Ale dobra, mamy już jeden podstawowy czasownik odmieniony w prezenco. A co w przypadku innych czasowników? No, tak jak już wspomniałem, zasada jest praktycznie taka sama. Wystarczy znać bezokolicznik. Dlatego też teraz trochę podzielę się z wami czasownikami, z którymi możecie sobie poćwiczyć odmianę w czasie teraźniejszym prezenco. I tak kolejno mamy ami, czyli kochać, ale też zabawiać. Audi, słyszeć, usłyszeć. Boli, gotować. Doni, dawać. Dormi, spać. Danci, tańczyć. Demandi, pytać się. Dolori, boleć, dolegać. Fari, robić, czynić. Helpi, pomagać. Iri, iść, chodzić. Kanti, śpiewać. Krei, stwarzać, tworzyć. Legi, czytać. Manĝi, jeść. Memori, pamiętać. Pensi, myśleć. Rakonti, opowiadać. Rigardi, patrzeć.
Scii, wiedzieć, umieć. Skribi, pisać. Spiri, oddychać. Trinki, pić. Vesti, ubierać. Vidi, widzieć. Vojaĝi, podróżować. I voli, chcieć. Zauważyliście coś szczególnego? Jeżeli powiedzmy znacie łacinę, albo nawet wystarczy hiszpański, to z pewnością wiele wyrazów mogło wam się skojarzyć z ich odpowiednikami właśnie z tych języków. A na przykład pomagać, czyli helpi, to nic innego jak odwołanie się do angielskiego help. Czyli jak sami widzicie, Esperanto opiera się na wielu językach i dzięki temu może on stać się prosty. Wystarczy, że załapiemy podstawy, a już później będzie tylko z górki. W takim razie, w ramach krótkiego ćwiczenia poprosiłbym Was o przetłumaczenie na Esperanto dwóch wyrażeń. Odpowiednio zatrzymujcie sobie filmik, żeby za szybko nie usłyszeć odpowiedź. Pierwsze wyrażenie to będzie ja robię. I teraz, wrac- może akurat ten przykład omówię jeszcze raz. Ja robię, czyli po prostu przypominamy sobie, jak jest ja i to będzie mi, a następnie przypominamy sobie czasownik robić, czyli fari. Od fari odejmujemy i, zostaje nam far i dodajemy as, czyli mi faras. A teraz spróbujcie sami. Ona kocha. Jeżeli twoja odpowiedź to ŝi amas, to jest to poprawna odpowiedź. A teraz troszeczkę inne zadanie. Przetłumaczcie, ale nie na Esperanto, tylko na język polski. Trzy wyrażenia. I mamy pierwsze wyrażenie vi memoras. Powtórzę, vi memoras. Jeżeli odpowiedziałeś, odpowiedziałaś, ty pamiętasz albo wy pamiętacie, to jest to poprawna odpowiedź. A takie wyrażenie li skribas. Jeżeli odpowiedziałeś, odpowiedziałaś, on pisze, jest to poprawna odpowiedź. A takie ostatnie wyrażenie mi dancas. Jeżeli odpowiedziałeś ja tańczę, jest to poprawna odpowiedź.
Wracając do problemu, o którym wspominałem jeszcze we wstępie odcinka. Czemu obecnie Esperanto nie jest tak bardzo popularnym językiem? Co się stało, że znikomy procent ludności się nim posługuje? Na początku powiedzmy sobie wprost. Esperanto istnieje w dalszym ciągu i na pewno nie jest on wymarłym językiem, jak to czasami można błędnie założyć. W dalszym ciągu ten język się rozwija, a świadczą między, o, świadczą między innymi o tym e, światowe kongresy, jakie jednak do dwa tysiące dwudziestego roku się odbywały. A nawet, zaskoczę Was, istnieje Wikipedia napisana w języku Esperanto. Obecnie możecie sobie na ekranie zobaczyć różne screeny z tej strony. Dosłownie jest to Esperanto. Ale też Esperanto miał służyć jako język międzynarodowy. Jednak zbyt duże oddziaływanie angielskiego i francuskiego w Europie w pierwszej połowie dwudziestego wieku oraz ogólne zainteresowanie własnym językiem narodowym uniemożliwiło ostateczne rozpowszechnienie się Esperanto na tak dużą skalę. Można się domyślać, że rządy wielu państw nie dążyły i nie będą dążyły do wyparcia języka ojczystego na rzecz języka, który nawet ostatecznie nie zyskał miano języka międzynarodowego. Też warto zauważyć, że mało kto wie w obecnych czasach o istnieniu tegoż języka. W takim przypadku trudno by było gdziekolwiek wcisnąć Esperanto, jeżeli chodzi przykładowo o taką politykę albo jakieś stosunki handlowe. Dzisiejsza popularność angielskiego, hiszpańskiego, ale też francuskiego, niemieckiego, koreańskiego w Europie i no powiedzmy może na świecie powodują, że wkręcenie się Esperanto do takiej czołówki jest praktycznie niemożliwe, bo nikt dzisiaj o tym języku już nie mówi. Ale może źle to ująłem. Nie, że nie, że w ogóle nikt, tylko jest to bardzo mały odsetek ludności. Mimo to w tym odcinku chciałem Was tak naprawdę zapoznać z głównymi zasadami Esperanto. Chciałem po prostu, żebyście dowiedzieli się, jak ten język funkcjonuje, jaki on jest naprawdę prosty i czemu on wtedy zyskał taką dużą popularność. Jak sami widzicie, nie ma tutaj jakichś złożonych rzeczy. Prawdopodobnie opublikuję część dalszą na temat tego języka, gdzie przedstawię wam jeszcze kilka przydatnych informacji, na przykład na temat rzeczowników i przymiotników, ale też innych czasów, przykładowo czasu przeszłego. Tak też polecam wyczekiwać osobom zainteresowanym.
I to już wszystko ode mnie w tym odcinku. Jeżeli podoba Ci się moja praca, to serdecznie zapraszam do wsparcia mojej działalności przez datek na Tipply. Będzie mi bardzo miło i z góry wszystkim wspierającym bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że zakończenie nie było aż tak zagmatwane i w ogóle ten cały odcinek nie był taki zagmatwany. Trochę mnie nie było na YouTubie, bo w sumie chyba przez trzy, nie, cztery miesiące w sumie wychodzi na to. Ale tak czy siak próbowałem przygotować się na powrót, właśnie wstawić coś takiego trochę nowego, odbiegającego od łaciny, żeby na, jaki, na chwilkę tą łacinę zostawić, choć mam nadzieję, że jeszcze znajdę jakiś pomysł i wrócę do nagrywania o łacinie. Ale tak czy siak, bardzo Wam dziękuję za rozwój tego kanału. W sumie to tak naprawdę w marcu minęła rocznica, odkąd ten kanał założyłem, więc bardzo Wam wszystkim za to wszystko dziękuję. No i co mogę powiedzieć na sam koniec, bardzo wszystkim dziękuję za obejrzenie tego materiału i życzę wszystkim miłego dnia.